Pokazuję Państwu to narzędzie, bo w, tak naprawdę zaczęliśmy z tego korzystać w zeszłym roku i, w, i dla niektórych części organizacji, w niektórych częściach organizacji się to przyjęło świetnie. Jeżeli chodzi o administrację, mamy takie działy na uczelni na Koźmińskim, gdzie to funkcjonuje rewelacyjnie. Praktycznie wszystkie osoby z działów na przykład związanych ze szkoleniami, wszystkie osoby z tego korzystają do tego stopnia, że jak ostatnio rozmawiałem ze swoją koleżanką, która jest koordynatorem takiego centrum, Centrum Rozwoju Edukacji, powiedziała, że właściwie odkąd zaczęła korzystać z Podio, to ilość maili, które dostaje, spadła jakieś sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. Dlaczego? No bo zamiast wysyłać setki maili dziennie, wchodzi po prostu do danego wątku, w którym te wszystkie informacje są zebrane.
Możemy się zastanawiać nad jakością, tak? Tam w tym polskim filmie te najazdy kamerą były za słabe, tam na przykład nie było pokazane dokładnie, jak należy to ustawić. Można było mieć jakieś zastrzeżenia, ale kolejne próby i dostępność tych materiałów spowodowało, że ja się w końcu tego nauczyłem. My nazwaliśmy krótki materiał wideo albo materiał audio pigułką wiedzy. On jest dostępny w tym czasie, kiedy jest potrzebny, czyli skorzystałem, wyszukałem i użyłem. Więcej nie będę tego oglądał, bo to nie jest film fabularny, który mnie będzie tam jakoś interesował. Użyłem wtedy, kiedy potrzebowałem tej wiedzy. Kto z Państwa się nauczył czegokolwiek z takiego materiału? Proszę, raz, dwa, mamy trzy, cztery, pięć osób, mamy super wyspecjalizowaną grupę.
My wiemy, że ta metoda jest skuteczna z kilku powodów, między innymi dlatego właśnie, że prowadzimy ewaluację i z ankiet nam wychodzi ewidentnie, że seniorzy chcą się dalej uczyć. dziewięćdziesiąt siedem procent absolwentów naszych zajęć chce się dalej uczyć. Wiele z tych projektów rodzi się samoistnie, ponieważ nasi absolwenci aktywizują się poprzez te kursy, chcą robić inne rzeczy, nie zawsze wokół samego komputera i internetu, ale jako wolontariusze na przykład włączają się w inne działania. I to działa kapitalnie, bo panie bibliotekarki, które siłą rzeczy nie mają na wszystko czasu, znajdują wśród nich pomoc, a przede wszystkim doskonałe źródło informacji.
Nie powinniśmy osób y, starszych, seniorów infantylizować, prawda?
Mhm.
Żeby nie robić z tego już takiej zupełnej bajeczki, bo też ludzie się czują absolutnie niekomfortowo, chcą być traktowani dojrzale, chcą być traktowani indywidualnie.
Pani powiedziała do mnie w Szczecinie, jak zakończył się kurs, jak przyszłam na rozpoczęcie, była bardzo przestraszona, a jak kończyliśmy, to podeszła i Pani Dagmaro, Pani Dagmaro. I właśnie ja ciekawa jestem, czy on ugotuje obiad. Mówię, ale co się stało? Wie Pani co, bo w tym roku przyjechał do mnie wnuk na studia. I on mi powiedział, że będzie mi płacił rachunki przez internet, jak ja mu będę gotowała obiady. I ja się w tajemnicy przed nim zapisałam do was na kurs. I ja jestem pewna, że on się nie nauczy tak szybko gotować, jak ja się nauczyłam płacić rachunki przez internet. I to jest świetny sposób, żeby młodym utrzeć nosa i pokazać, żeby nie myśleli, że jest coś, co jest tylko dla nich. Bo to internet jest dla wszystkich.
Rekrutacja do moich projektów nie polega na tym, że ktoś jest prymusem z języka angielskiego. Oni mogą mieć dwójki i trójki, ale jak ktoś jest aktywny, to jest właśnie to, że przychodzą do mnie i chcą współdziałać. Wtedy to jest najbardziej efektywna rzecz, że oni się nauczą nawet komunikować na poziomie podstawowym, takim powiedzmy podstawówka, ale oni wtedy chcą to zrobić, bo wiedzą, że pojadą i jeżdżą ze mną za granicę.
Nauczyciel jakie ma jeszcze trudności? No napotyka na nowinki technologiczne, które musi sobie przyswoić, musi na, ucz-, przygotować ucznia do zupełnie nowej rzeczywistości, która jeszcze tak naprawdę nie wiem jaka będzie, czyli do czegoś, czego jeszcze nie ma, więc jakby musi troszeczkę przewidywać, wybiegać naprzód. Takim motywem przewodnim dla nas było, był fakt, niektórzy swój widnokrąg biorą za koniec świata, ponieważ tak naprawdę jeśli zamkniemy się w swoim małym środowisku, nie będzie postępu, nie będziemy robić nic, będziemy wiecznie uczyć metodami tradycyjnymi.
Proszę Państwa, nasza konferencja już dobiega końca. Spędziliśmy z Państwem bardzo interesujący, bardzo pożyteczny czas. Pragnę Państwu bardzo, bardzo podziękować, że wzięli Państwo aktywnie udział w naszej konferencji. Jesteśmy tutaj z całym zespołem pod wielkim wrażeniem Państwa pasji, Państwa zaangażowania w tym, co Państwo robią właśnie na rzecz osób z małymi szansami. Także dziękujemy Państwu za, nie tylko za udział, ale za Państwa energię, za Państwa projekty, e, które realizujecie w ramach uczenia się przez całe życie.